Świat nie jest miejscem dla naiwnych. Od dziecka uczono cię, że uczciwość, honor i zasady są kluczem do sukcesu. Wpojono ci, że dobro zawsze zwycięża, że jeśli będziesz szczery, pracowity i lojalny, dostaniesz to, na co zasługujesz. Ale popatrz na rzeczywistość. Ilu ludzi, którzy ślepo wierzyli w te wartości, skończyło rozczarowanych? Ilu oddało całe życie dla idei, które finalnie ich zniszczyły? Prawda jest brutalna. Ten świat nie działa według bajkowych zasad. Świat działa według siły, inteligencji i umiejętności dostosowania się. Nie mówię, że masz być bezwzględnym drapieżnikiem, który nie ma żadnych granic. Mówię o tym, że jeśli chcesz osiągać cele, musisz zrozumieć mechanizmy, które rządzą ludźmi. Ludzie kierują się emocjami, instynktami, własnym interesem. Każdy ma jakieś słabości, każdy ma potrzeby, które można wykorzystać. I tu nie chodzi o manipulację dla samej manipulacji, ale o umiejętność kontrolowania sytuacji. Masz być graczem, nie pionkiem. Masz rozumieć, jak działa ten system i wykorzystywać go na swoją korzyść. Ludzie pokazują się tacy, jacy chcą, byś ich widział. Udają silnych, charyzmatycznych, pewnych siebie. Ale pod tym zawsze kryją się jakieś lęki, frustracje, kompleksy. Obserwuj, patrz, jak się zachowują, jak reagują, gdzie tracą kontrolę. Ich słabości to twoja przewaga. Jeśli ktoś jest egoistą, spraw, by myślał, że działasz w jego interesie. Jeśli ktoś potrzebuje uznania, dawaj mu pochwały, których pragnie, ale jednocześnie kontroluj go przez to, że to od ciebie je dostaje. Jeśli ktoś ma niską samoocenę, pozwól mu czuć się lepiej w twoim towarzystwie, a w zamian będzie ci lojalny. Nie zdradzaj swoich intencji. Graj tak, by ludzie myśleli, że wszystko dzieje się naturalnie. Nie bój się agresji, ale używaj jej tylko, gdy to konieczne. Impulsywność może być bronią, ale tylko w odpowiednich momentach. Ludzie boją się tych, którzy w krytycznych chwilach są zdolni do działań, których inni się nie odważą. To budzi szacunek i trzyma ludzi na dystans. Jednak prawdziwa siła nie polega na tym, by wybuchać na każdym kroku. Polega na tym, by wiedzieć, kiedy to zrobić, by efekt był maksymalny. Nie możesz być przezroczysty.
Jeśli jesteś kimś, kto nie wzbudza żadnych emocji, to znaczy, że nie masz znaczenia. Ludzie muszą czuć coś wobec ciebie. Respekt, strach, podziw, fascynację. Muszą cię zauważyć i nie być pewni, co tak naprawdę myślisz i planujesz. To buduje aurę nieprzewidywalności, a ta daje władzę. Świat dzieli się na tych, którzy kontrolują i tych, którzy są kontrolowani. Możesz się obrażać na rzeczywistość albo zaakceptować, że to, co nazywałeś zasadami, często było jedynie mechanizmem, by utrzymać cię w ryzach. Gra toczy się cały czas. Pytanie brzmi, czy jesteś graczem, czy tylko figurą na planszy, którą ktoś przesuwa według własnych potrzeb. Nie musisz być ani świętym, ani drapieżnikiem. Masz być kimś, kto wie, kiedy uderzyć, kiedy się wycofać, kiedy mówić, a kiedy milczeć. Masz kontrolować, nie będąc kontrolowanym. Jeśli to zrozumiesz, jeśli nauczysz się działać według tych zasad, zobaczysz, jak wiele w życiu możesz osiągnąć. Bez złudzeń, bez ograniczeń, na własnych warunkach. Nie możesz pozwolić, by inni dyktowali ci, jak masz myśleć, czuć i działać. Ludzie, którzy nie rozumieją mechanizmów rządzących tym światem, żyją w iluzji. Wierzą, że jeśli będą dobrymi ludźmi, to życie odpłaci im tym samym. Ale rzeczywistość nie działa na zasadzie moralnych nagród i kar. Ludzie, którzy osiągają sukces, wiedzą, że świat to gra i że w tej grze liczą się konkretne umiejętności, analiza, kontrola, strategiczne działanie i zdolność adaptacji. Nie chodzi o to, by być bezdusznym. Chodzi o to, byś to ty miał przewagę, a nie inni nad tobą. Musisz nauczyć się, że prawda, którą wyznajesz, może być twoją bronią, ale może być też twoją największą słabością, jeśli ujawnisz ją przed niewłaściwymi ludźmi. Nie wszyscy są godni zaufania, nie wszyscy będą ci sprzyjać. Ludzie działają w swoim interesie, a jeśli nie zrozumiesz tego na czas, skończysz jako narzędzie w ich rękach. Największy błąd, jaki możesz popełnić, to dać się rozczytać. Jeśli ludzie wiedzą, co myślisz, jakie masz zamiary, w jaki sposób reagujesz, mogą cię przewidzieć, kontrolować, wyprzedzać twoje ruchy. Nie możesz być dla nich otwartą książką. Powinieneś mówić tyle, ile trzeba, ale nigdy wszystkiego. Powinieneś ujawniać to, co chcesz, by inni widzieli, a resztę zostawiać w cieniu.
W ten sposób budujesz przewagę. W świecie, gdzie każdy chce wiedzieć więcej niż drugi, tajemnica jest potężniejsza niż jakiekolwiek słowa. Jednocześnie musisz rozumieć, że emocje to narzędzie, zarówno twoje, jak i cudze. Kontrolowanie własnych emocji to fundament siły. Jeśli dasz się sprowokować, stajesz się łatwym celem. Ale jeśli wiesz, jak prowokować innych, jak wzbudzać w nich określone reakcje, stajesz się kimś, kto dyktuje warunki. Ludzie podejmują najgorsze decyzje, gdy działają pod wpływem emocji, gniewu, strachu, zazdrości, euforii. Jeśli potrafisz wywołać te emocje w odpowiednich momentach, masz nad nimi władzę. Nie oznacza to, że masz być zimnym, wyrachowanym człowiekiem, który nie czuje nic. Oznacza to, że masz wybierać, kiedy pozwalasz sobie na emocje, a kiedy stajesz się nieprzenikniony. To różnica między kimś, kto ulega światu, a kimś, kto nim steruje. Siła nie polega na tym, by być nieustannie brutalnym, agresywnym czy bezwzględnym. Siła polega na tym, byś potrafił ocenić, kiedy taka postawa jest konieczna. Są sytuacje, w których trzeba uderzyć mocno, impulsywnie, żeby pokazać granicę, której nikt nie może przekroczyć. Są też sytuacje, w których lepiej jest udawać, wycofać się, sprawić, by inni myśleli, że mają przewagę, tylko po to, by później ich zaskoczyć. Nie lekceważ roli pozorów. Największe zagrożenie dla ciebie to ludzie, którzy wydają się niegroźni, którzy ukrywają swoje prawdziwe intencje pod maską uprzejmości, spokoju i fałszywej dobroci. To oni są najtrudniejsi do rozszyfrowania, bo nie zdradzają swoich zamiarów. Ale jeśli nauczysz się dostrzegać drobne oznaki, sposób, w jaki patrzą, reagują, jak zmieniają ton głosu w określonych sytuacjach, będziesz wiedział, kiedy masz do czynienia z wilkiem w owczej skórze. Tak samo ty możesz stosować tę metodę. Możesz udawać wycofanego, słabego, niezainteresowanego, tylko po to, by uśpić czujność innych. Możesz pozwalać ludziom wierzyć, że mają nad tobą przewagę, a potem, w decydującym momencie, odwrócić sytuację na swoją korzyść. Ludzie nie spodziewają się ciosu od tych, których uważają za bezpiecznych. Najlepsi gracze na tym świecie to ci, którzy potrafią balansować między różnymi rolami. Czasem są liderami, czasem obserwatorami, Czasem budzą respekt, czasem sprawiają, że inni ich lekceważą, tylko po to, by później zaskoczyć. Oni nie grają w cudzą grę, oni sami ustalają reguły. I to jest cel, do którego masz dążyć. Twoim zadaniem nie jest ślepe przestrzeganie zasad, które ktoś ci narzucił. Twoim zadaniem jest nauczyć się zasad tylko po to, by wiedzieć, jak je naginać, omijać lub łamać wtedy, kiedy to konieczne. Nie jesteś na tym świecie po to, by spełniać oczekiwania innych. Jesteś tutaj, by realizować swoje cele. I jeśli chcesz je osiągnąć, musisz stać się kimś, kto rozumie mechanizmy, kto potrafi się dostosować, kto nie daje się czytać, ale sam potrafi czytać innych. Życie to nie prosta linia, gdzie zawsze wygrywa ten, kto jest silniejszy fizycznie lub bardziej agresywny. Życie to szachy. I jeśli chcesz wygrywać, musisz myśleć kilka ruchów do przodu. Musisz wiedzieć, kiedy zaatakować, kiedy się cofnąć, kiedy udawać, a kiedy pokazać prawdziwe możliwości. Jeśli to zrozumiesz, jeśli zaczniesz patrzeć na ludzi i sytuację w ten sposób, zobaczysz, jak nagle świat przestaje być miejscem, gdzie nie masz wyboru. Masz wybór, masz kontrolę. Tylko pytanie brzmi, czy potrafisz z niej skorzystać? Jeśli chcesz być prawdziwym graczem na tej arenie, musisz zrozumieć, że kontrola swoich reakcji to podstawa podstaw. To, jak reagujesz, decyduje o tym, czy grasz, czy jesteś pionkiem w grze innych. Jeśli pozwolisz, by emocje dyktowały twoje ruchy, stajesz się łatwym celem, przewidywalnym, podatnym na manipulacje. Ale jeśli nauczysz się je rozumieć i odpowiednio przekierowywać, stajesz się kimś, kto sam wybiera, kiedy i jak działać. Świat pełen jest narracji, które mają wywołać w tobie konkretne emocje. Strach, poczucie winy, gniew, euforię. Ludzie chcą, żebyś reagował instynktownie, bo wtedy łatwiej tobą sterować. Jeśli chcesz być kimś, kto naprawdę ma kontrolę, musisz nauczyć się analizować, zamiast reagować. Patrzeć szerzej, zadawać pytania, nie dawać się wciągać w cudze schematy myślenia. Przemyślane działanie to klucz. Jeśli wiesz, czego chcesz i potrafisz działać zgodnie z planem, zamiast dać się porywać emocjom, nikt nie będzie w stanie tobą manipulować. Żadna sytuacja, żadna prowokacja nie wytrąci cię z równowagi. Będziesz wiedział, kiedy milczeć, kiedy mówić, kiedy atakować, a kiedy czekać. A to właśnie różni graczy od tych, którymi się gra. Pozdrawiam.